Siemaneczko widzowie, to pierwszy odcinek z Minecraft Fabuła Horror S M P. Jest ze mną?
Ja.
Tak, ty.
Totos.
Ale to jest
Ogólnie, no tu jest ładnie na tych shaderach, ci powiem. Mamy te same shadery, więc jakby no. Kurde, co to jest za biom? Redwood Road. Co to jest?
sekfoniowe? Sekwojowe? No bo...
Ja mam po angielsku.
Bo to jest, bo dodałem Biomes of Plenty, czyli to, co dodaje nowe biomy i tak dalej.
Aha.
Jest dużo nowych struktur, więc się nie zdziw, jak będzie coś nowego.
Spoko. No wiem, wiem co robi Horror Elements mod.
Mm.
A jak działa to drewno? Jest normalne?
No tak, działa jak normalne drewno.
Aha, wow. A ty już postawiłeś crafting?
No.
Spoko. To ja idę się wtopać.
Boję się.
Ej, stary, tu jest Dave! Tu jest Dave, stary. Tu jest Dave pod tym. No. Tu jest Dave, stary. Nie mieliśmy być w Dave'ach. Mieliśmy sobie post... W Dave'ach jest naj... A dobra, ty nie masz tego moda, bo jest taki mod, co musisz być w jasności i jak będziesz w ciemności za długo, to może cię potwór zaatakować, ale ty nie masz ta tego moda.
Mamy przeje... Jest noc.
Czemu? Już?
Chyba, chyba, chyba ktoś miał wizję potwora takiego, co on automatycznie robi noc. Może ty, może ty miałeś go gdzieś w rogu ekranu i na niego spojrzałeś i magicznie przyspieszono tick-speaki. Chodź, uciekamy w las.
Dobra, ale daj crafting, stary, a ja mam crafting.
Uciekamy w las. W sensie...
Teraz ja sobie wtedy to zrobię.
Ogólnie nie możemy zostawać sami, bo inaczej będziemy dead.
Wiem. Co jak ja chodzę po tych roślinach, to jestem wolny.
No bo o, przepychasz się przez busz.
A tu jesteś, dobra.
O, szkieleton.
Rozwalmy je. Będziemy mieli od razu nasiona.
Jezu, ile ten biom będzie tutaj?
Trochę szkoda, że nie mamy minimapy.
Teraz tutaj że nie ma takiego potwora na ciemność. O, jest! Inny świat. To jest cybowy?
Gdzie ty?
Tu. I co to jest? Co to jest?
To ptaki latają.
Takie ptaki dodałeś! Jezus! Dobra, miałem złą telewizora.
Nie patrz tam!
Miałem złą telewizora.
Nie patrz tam!
Czemu nie? Ej, ej, ja to struktura, szybko!
Nie patrz! Nie odwracaj się!
Ej, stary, był ten potwór, stary, był ten potwór z The Science. Był ten potwór z The Science, stary.
Nie wchodź!
Czemu nie?
Bo będzie dłużej noc.
Chodź tu, stary, już weszłem. Stary, chodź tu, szybko!
Gdzie jest wyjście?
Patrz, co tu jest! Patrz na tego villagera! Patrz na to! Nic! Co jest? Ej, stary, tu jest ten! Roztop!
Ej, zobacz, co ja mam.
Nice. O nie! Stary, proszę cię.
Mietek, co ci się stało? O nie.
Nie ten... O nie, kolejny villager.
Z tym Mietkiem było jeszcze gorzej. No w sensie z tamtym było najgorzej.
Racja. E, kolejne. Nic to. E, a co to jest? To jest kolejny?
To był krzyż z villagera.
Dobra, chodźmy. Bo ja się boję.
Nie, ja bym tu został na noc. Ja, ja widziałem tam potwora.
E, dzień się nie zrobi. Dzień się nie zrobi, jak będziemy tutaj.
Ale ciemnica.
Bo ty, co to jest zaraz?
No, wyso- wysokoświerkowy las.
Aha. Ja nie chcę tu być tak. I węgiel! Mam ten inny film, gdzie ten to, co się robi chyba... Nie, to jest jakiś cały tower. Nie, pisaj, ja chcę sobie zrobić polski.
Węgiel drzewny.
No. To co ja sobie ustawię polski? Eee, polski. To ja w sumie nie umiem angielski, to więc jakby no. Szczerze? Ten The Science jest nawet mocny, ale nie było jeszcze tam sterów na razie, więc nice.
Był jeden.
To był ten środek, co ci teleportuje do
A na nie, a na niego nie można patrzeć?
Ej, stary.
Co?
A dobra, słyszysz mnie.
Ej, a na niego nie wolno patrzeć, czy nie wolno podchodzić?
Więc tu w Minecraft. Co wysłałeś?
Jak wiesz?
No wysłałeś.
Wywaliło mnie.
Aha. Ja bym zrobił nam podstawowe tursy. Ale nie mamy tu szwa ten, temienia. Oj, so, sorry, ale tutaj jest tref, stary.
Ej, ale na tego moba nie można patrzeć, czy... Jak?
E, jak, jak on do ciebie podejdzie, to teleportuje cię do innego świata, jak do ciebie podejdzie. Ale on się przywitał! To był chyba ten Science czy ten drugi potwór?
The Silence to ma tą taką białą twarz, to był ten drugi.
Ten...
Albo ten trzeci, co robi tylko jumpscary.
No to to... Nie, ten drugi to wiesz, on ma taki uśmiech, nie?
No to...
Co to było?
Burza jest.
Stary, chodźmy stąd, proszę cię.
Nie, ja bym tu został.
Ja mam trefę ekwipunku. Słaba ja ta tref, stary.
To jest kepucz.
No to tepłuc. Dawaj mi to. Będę miał to dekoracji.
Sorry.
Ja ze podstawowe tursy, co by nie. Ratuję mi jedno to tobie.
Ale wiesz, że te potwory z The Silence są groźniejsze w noc? I szczególnie z burzą?
Wiem. Czemu w buzy?
No bo y, są takie poziomy y, złości tych mobów. Y, największy poziom złości jest wtedy, gdy y, jest ta noc z burzą.
O wow.
Ej, pop, gdyby był Skinwalker i gdyby się okazało, że ty byłeś potworem. Halo? Bo... Halo?
Halo?
Co się stało?
No wejdź na serwer.
A cię wywaliło?
No.
Aha. Mnie nie wywala, ja mam chyba dobry internet, albo... Znowu ta taseta mi się potazała.
Ej, ja słyszałem dźwięk creepera.
Ej, woda, a co z tym security trap? Ja nie słyszałem Creepera.
Wybuchającego, mimo że nigdzie go nie ma. Czyli to był The Silence.
Co słyszałem Creeper? Ej, stary, bo jest tutaj... Security Trap Manual. Potrzebujemy książkę i zaraz na traty. Jest jakiś Solid Security System.
Skąd to wiesz? A.
No bo chodź tu. E, tutaj ta książka, nie, ten zielona jest. Psa, ja roztopię traty, bo potrzebujemy i potrzebujemy książki. Ale z tym mi nie ma książki w ogóle.
Ej, nie żeby coś, ale no... Ten.
Co?
E, nie, niedaleko musi być The Silent. Bo słyszałeś dźwięk creepera, mimo że nie wybuchał.
No.
No to, to znaczy, że The Silence jest blisko. A teraz był taki oddech. Czyli, że jest super blisko.
A ty masz Herobrine, a ty masz Herobrine? A ty masz Herobrine'a w Tianedu?
Nie wiem, czy to Ale wiem, że jest Siren Head.
Mam, miałem oddech, stary.
No, czyli jest super blisko. Ej, ja go...
Chodźmy stąd, proszę cię.
Kryj się! Musimy się zamknąć w pomieszczeniu bez, bez, bez w ogóle dziur.
Tu nie ma dziury wody S. Pamiętaj, że on się...
Muruj dziurę!
On się tu może, chłopie!
Bo The Silence jest super blisko, a on może nam się... A jak nam się pojawi, to mamy przesrane, bo my możemy zobaczyć jego wizję.
Stary, on ma trzysta H P.
No właśnie. To czujnik.
A trzysta H P to chyba tyś... E, to chyba tysiąc serc.
Nie, sto pięćdziesiąt.
To sto pięćdziesiąt.
Bo musisz pomnożyć, podzielić przez dwa.
S. Aha.
Ej, ja słyszałem chyba Siren Heada.
A ty masz Siren Heada w Tianedu?
No.
O ja, fuck you.
Ej, w dzień jesteśmy bezpieczni, nie?
Jezus, miałem ten dźwięk z Minecrafta, się obsrałem.
Ej, w, w dzień jesteśmy bezpieczni, nie?
No, można tak powiedzieć, tak ja...
Paka wraca.
Noc się zrobiła. E, e, otwieraj!
A, bo jak wychodzi, jak, bo tam jest taki czujnik, że gdy wchodzimy do tego kościoła, w ogóle gdy na, y, staniemy na tym czujniku, to robi się noc, więc musimy wychodzić y, oknem.
To mam... Mam sposób. To wyjdźmy stąd, przez okno.
Ale gdy będzie dzień dopiero.
Jak będzie dzień. Tak, to zrób cięcie, raz będzie dzień, po prostu cięcie zrób. A teraz się...
Nie robię cię.
No to nie rób cięć pełna seria i mi się będzie nudzić. Co to jest? O!
Montażysta to utnie, bo ja tego nie mogę.
O, po co? Ja nie mam... Słyszałem szelest liści! On chyba po liściach chodzi. Słyszałem szelest liści! Słyszałem jakby liście takie.
Nie, ale... No, i, a, ale to był oddech czy liście? No bo liście szeleszczą.
No liście, dźwięk liści, zaraz!
No bo liście szeleszczą przez Biomes of Plenty i tak dalej.
Chłopie. Aha, dobra. Się obsrałem.
Ogólnie w Netherze jest najlepszy boss na świecie, najsilniejszy w każdym razie.
Jak się nazywa?
Ignis.
I ten nie znam takiego Deniusa.
On, on ma około, on ma chyba pięćset serc.
A ja sobie stoję, ja sobie tutaj stoję na tej, jak mi się te serce kwasą, ten poja...
Nie, ja słyszałem dźwięk tego, że on jest pod nami.
Dawaj, wchodź!
Było popsuty dźwięk erroru, czyli on jest pod nami.
No to musimy spierdzielać, jak będzie tutaj. Proste. On ma hitboxy, on ma hitboxy w nogi, musisz bić to w nogi. Co jest?
Co?
Co?
Ej, masz te dźwięki?
Ja miałem psucie telewizora.
Miałeś takie popsute dźwięki, nie?
No to jakby telewizor się niszczył.
Bo to ja też je miałem, bo to oznacza, że on jest super blisko.
No to uciekajmy stąd!
Prawdopodobnie
O, piorun! Jezus Maria!
pioruny walą e, e, blisko niego też.
Piorun mnie uderzył.
Ja, ja, ja się tu kryję.
Proszę, uciekajmy, chłopie.
Chodź, w rogach jest najbezpieczniej, bo tak to gdy jesteś przy kratach...
No to zamurujmy się, chłopie. Zamurujmy się, ja mam sobie tutaj mury.
Dobra, chyba się oddala, bo ja słyszałem dźwięk niszczenia liści. Czyli, że jest dalej. Bo taki dźwięk jest, gdy...
Pamiętaj, że on się ciągać ten... E, pamiętaj, że on ma... To był on.
Ale miałeś szelest?
Nie, miałem jakby psucie liścia.
A, czyli to co ja.
Muruj nas, muruj nas, chłopie.
Zab- zabuduj okna, bo gdy staniesz tuż przy oknie, to jest duża szansa, że on ci coś może zrobić. Szczerze? Najbezpieczniejsi jesteśmy, gdy jesteśmy wysoko.
No my jesteśmy wysoko.
Ale mówię tak na okolicach dwudziestu kratek.
O.
dwudziestu...
Dobra, myśl... Dobra, ja jestem zamurowany. Wiesz co? Ja chcę sprawdzić.
Idzie!
Jak...
Pozytywka!
Jaka pozytywna?
L, ja wychodzę.
Co? Co znowu?
Pozytywka! Jak jest pozytywka, to on cię zabija.
No i? No ale będziemy...
W sensie wpada w rage'a.
Tam, ale stary, nie możesz... Robię nam ten, nie możemy wychodzić, bo stary! To ty to zabicie. I straszne dźwięki.
Ej, wbijaj, wbijaj.
Ej, robię nam ten, nie możemy wyjść. Ty.
Dzień jest, musimy wyjść oknem.
O,
Co?
o, mam tą santę, mam tą santę, mam tą santę, tu, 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 wypadaj sądzę, to zamurować.
Ej, ale wychodzimy.
Ale stary, ja miałem, ja mam tą santę!
No ja tego też się tak obsrałem.
Ja mam tą santę, ja cały czas ją czuję i nie mogę spintować. Chłopie, ratuj mnie, o!
Ja bym poszedł w tamtą stronę.
Uciekajmy, chłopie, uciekajmy, uciekajmy.
Najlepiej zostać wysoko, więc chodźmy po drzewach.
Uciekajmy. No ta. E, idziemy do innego lasu? Czy tutaj? A, dobra, ty już wybrałeś.
Ja,
Jezus, ale ten science, ten science jest posrany.
no, ja wiem, a wiesz, że to na, wiesz, że nawet twórca nie wydał pełnej wersji. Pomyśl sobie, jak straszna by była pełna wersja.
Ej, stary, e. Jezus, to by pi...
Ej, ale on, to nie tak, że on w górze może się respić? Ej, albo...
Ej, ja co? Ej, wiesz, to jak teraz pod tab, to on czasami może ten, bycia to teraz, ale ma słaby zasięg. Więc sprawdzaj tab czasami. Co on jest na serwerze, ten science.
Ale nie rozumiem.
No bo on może się pojawić na T B i pod tab. Kliknij se tab i na dół ma jest ten, tracy na serwerze. I on czasami tam jest. Więc no, patrz sam. Czas na to, stary, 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 ja spadłem. Ja spadłem, stary, stary, stary. Stary, nie oddalaj się! E, to jest ten, to jest to. Co to było znowu?
Uff! Czy ty to zrobiłeś? Naprawdę. O nie.
Ej, a co tam jest?
To są zwłoki.
One się pojawiają, jak kiedy Silence jest blisko.
Tak. Dobra, stary, jesteśmy bezpieczni. Bo tu nie ma na serwerze, nie? Ty sprawdzaj, co on jest na serwerze lepiej. Ale nie ma na serwerze na razie. Co?
On się tu pojawił. Ja go miałem przed oczyma.
O fu. Dobra, ja zbieram mięso, chłopie. Z nich. Mamy chociaż coś do jedzenia.
Ej, do, ej, jak podejdziesz...
Ej.
O nie. Jak podejdziesz do tamtych ciał, to ci się odpali jumps.
Co? A, o, o, on tu jest!
Masz go. Ej, on na... O, nie, musimy... To jest las The Silence'a, więc musimy iść. Bo The Silence opętał ten las.
Stary, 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 idźmy stąd, idźmy stąd, idźmy stąd, jesteście stary, to inne słodki, nie? Tym razem tu owa... Herobrine, ej! Ej, mi napisał, że nie bądźmy w wodzie lepiej, więc może chodźmy, nie bądźmy w wodzie.
Bo tak to on może nas złapać za nogi.
Dobra. Cicho bądź, uspokójmy się.
Ja go słyszałem.
Uspokój się. Nie możemy być tacy... Musimy być odważni, jak mężczyźni. Stan fempoje.
Ej, ja go widziałem.
A jesteś fempojem czy mężczyzną?
Mężczyzna.
No to nie bój się. O Jezus, ej, bo tam był węgiel.
Ej, ej, ogólnie on się może zamieniać w czarną owcę.
Serio? Czemu?
Z tego co wiem, to jakiś potwór może się zamieniać w czarną owcę.
O, o, o Jezus Maria, coś mi przeleciało przed okiem, chyba to był ptak. Stary, zbieraj mięso!
Ej, da, w noc się musimy wkopywać.
Tak, no najlepiej się wtopmy i się nie ruszajmy. Chcesz mięso?
Nie.
Okej.
Ej, dobra, robi się pół... O nie.
Te science nie ma na się na serwerze.
Skopuj się!
Czemu?
Telewizor!
Ale ty miałeś telewizor, nie ja! Ej, bo ja nic nie widzę. Chodźmy, no stary.
Ej, bo ja mam taki ekran, jakbym był w telewizorze. Co to oznacza?
Serio? To se chyba cię... Psaj. Ej, co jest? Ej, nie.
Ty też masz?
Wiesz, co on mi napisał? Wiesz, co on mi napisał?
Jestem... Ej, mam to! Ej, mam to! Ej, stary, dołącz! Dołącz, stary!
Ej, mnie z gry wywaliło.
Dołącz! Dobra, ale dołącz, stary! Zobacz, co on mi napisał. Ja ci napisałem, co on mi napisał. Że jesteśmy na czas. On mi napisał, że jesteśmy na czas.
Ale co?
Ej, bo on tu był, tu była czarna postać i jak się popatrzyłem na nią, to zniknęła. Ja mam ten telewizor! I mieliśmy nie wychodzić!
Dobra, kryjemy się tu?
Nie, bo jest dzień, chłopie. Dzień chyba...
Pozytywka.
Chodzi ci o tą Santę? Topmy się lepiej, topmy się lepiej.
Ej, akurat mnie wywaliło z serwa.
No stary, no.
Ja mam słaby net.
Masz słaby net? To sobie odejmij ten net, a nie... Ej, bo mam tą Santę!
Ale...
Ej, mam tą Santę! Ej, co? On się tu pojawił! Ja dodam! Ej, bo on się pojawił, bo ja miałem tą Santę.
Wbijaj i tak, i tak dedniesz. Bo...
A ja się to boję. A jest jakiś tam, ja cię zabiję?
Nie.
No. Ej, co mi się e, itemy zapisały? E, nie fair.
Nie wiem, może się samo włączyło.
Bo... A, stary! Pozbieramy drewno, po, pozbieramy drewno.
I odpłyniemy na łódce, bo na łódce jesteśmy raczej bezpieczni.
No nie, bo mm, napisało, że lepiej nie bądźmy w wodzie.
No ale w wodzie, a my będziemy na łódce.
Aha. Powiem ci jedno. Zbieraj milion drewna, żeby ci wystarczyło na zapas, nie?
Moim zdaniem wte wtedy będziemy bezpieczni.
Tyle ci powiem. Tak, bo będziemy mieli czym się zabudować.
Na, nawet, nie, ja mówię o łódce, no bo zobacz, nawet gdy będzie ktoś z nas miał pozytywkę i on się zrespi, to i tak nic nam nie zrobi, bo zostanie z tyłu w wodzie.
A. Ale stary, możemy zrobić taką platformę teraz na, ten, na ten, na wodzie i wtedy będziemy mieszkać na wodzie. Na wodzie.
Tylko że on i tak, i tak będzie mógł się tam zrespić.
No wiem, ale ja, to jest mój plan.
Ale zróbmy tak, że będziemy mieć taką platformę na wodzie, a tam, a na tej platformie na wodzie będzie wieża, no bo lepiej się trzymać wysoko.
Ta, stary, chodź.
Czemu czasem nagle wystają jakieś wielkie rę- ręce i nas wciągają pod wodę.
Bo to wszystko wygląda. Ej, no jest, stary.
Nie no, to nie powinno działać jak tak. Ej, jest jakiś nowy bi... A nie, to ten sam biom. Ty to jest tutaj...
Nie, to jest... To jest zbożowy biom. W sensie to jest tylko...
No dobra, ale jest te samo mięso. Znaczy drewno.
Wsiadaj, wsiadaj. Płyniemy dalej.
Ej, dobra, ej, bo mi nie, ej, nie napisał mi sobie, sobie, wiem, to ja piszę sobie, sobie nie, bo nie być lepiej w wodzie, to on pewnie jest pis, to wtedy możecie pociągnąć za nogi. A nie piszę, to wiesz, to nie ma.
Mi on napisał wtedy, gdy był blisko, Agnus Despiewi.
Wiewi? W ogóle on mi napisał, że jesteśmy na czas, więc jakby no jesteśmy na czas, więc jakby spieszmy się. Bo w ogóle co my nie mamy tych efektów, że w ogóle jest czarno-białe i tak. Inaczej.
No bo... Nie, ja, ja mam zawał.
Ej, ja teraz mam ciarki, nie? Ja teraz mam ciarki. Przysięgam, ja mam teraz ciarki, nie?
Wiesz, co mi się pokazało?
Co?
Jakaś lalka przypominająca dziecko z jednym okiem wyrwanym, posiadająca tylko jedno oko i z, z połową mózgu tylko.
Ja sobie coś, a ja to później zobaczę na odcinku.
Uff, ja dostałem zawału.
Po nim jest. A jeszcze ten, ten się pojawił, co cię teleportuje.
No bo on, on, on się pojawi wtedy, gdy będziesz miał jumpscare'a.
I stary, to był ten demon. To był ten z uśmiechem.
Ej, dobra, ja dokończę ten odcinek i wyjdź z serwera, bo ja chcę coś z tobą obgadam, obgadać poza odcinkami. Zaraz nagramy drugi, ale wiesz.
Dobra. Po co?
Sayonara widzowie.